Jeżeli ludzie są w stanie przeżyć wspólnie 60 lat w związku małżeńskim, to powstaje poważne pytanie: jaka jest recepta na prawdziwą miłość do końca życia?
Zgoda, po prostu jeden drugiemu musi ustępować i to się tak wszystko później kręci.
Wzajemne zrozumienie, uśmiechnąć się, dużo uśmiechu.
Mąż jest domator i ja też. Mamy domek, mamy ogródek, także więc w lato cały dzień na ogródku, od rana do wieczora.
Czyli oprócz wymienionych powyżej empatii i pogody ducha liczą się również wspólne pasje. Parom małżeńskim, które przeżyły ze sobą 60 lat, przyznawano nagrody w sali sesyjnej Urzędu Miasta w Mysłowicach. Wydarzenie było podzielone na 3 dni,
To są bardzo wzruszające spotkania, między innymi dlatego, że większość tych ludzi znam osobiście. To są moi przyjaciele, znajomi, kiedyś sąsiedzi. Ci ludzie byli zawsze aktywnymi, cudownymi ludźmi, nauczycielami, pracownikami hut, kopalni.
z którymi etos pracy, uczciwość i życzliwość pozostały dalej na emeryturze. Par, które otrzymały nagrody od miasta za 60 lat pożycia małżeńskiego, było tym razem 25.